Budowanie marki osobistej w mediach społecznościowych. W ciągu zaledwie jednej minuty aż sto siedemdziesiąt cztery tysiące internautów korzysta z Instagrama. Zostaje napisanych prawie pięćset tysięcy tweetów. Prawie milion ludzi na świecie loguje się do Facebooka. Chcesz budować swoją markę osobistą? Rób to z głową. Zastanów się, co chcesz przekazać. Znajdź temat, w którym jesteś dobry. Wybierz medium, nie muszą być wszystkie, i udzielaj się na nim regularnie. Postaw na dobry content wysokiej jakości. Buduj relacje ze swoim odbiorcą. Mów wspólnym dla Was językiem. Zadbaj o spójność przekazu tekstowego i graficznego, by stać się rozpoznawalnym. Co zyskasz? Wzrost wiarygodności, rosnącą sieć kontaktów biznesowych, wizerunek eksperta. Masz nie więcej niż dwadzieścia dziewięć lat? Rozwijaj się zawodowo, biorąc udział w projektach programu Wiedza, Edukacja, Rozwój. Skorzystaj z profesjonalnego poradnictwa zawodowego, atrakcyjnych ofert pracy, bezpłatnych szkoleń, staży i subsydiowanego zatrudnienia. Wejdź na stronę power kropka w p myślnik katowice kropka p l. Wybierz projekt dla siebie.